Tango w zasadzie funkcjonuje tutaj jako synonim słowa miłość, mam wrażenie, że, najpierw, że tango może być bardzo delikatne, subtelne, a może być dzikie, wszechogarniające, niszczące. Tango w zasadzie funkcjonuje tutaj jako synonim słowa miłość, mam wrażenie, że najpierw, że tango może być bardzo delikatne, subtelne, a może być dzikie, wszechogarniające, niszczące. I w końcu z takiego popiołu też znowu ten rytm tanga znowu nas do życia przywraca. To jest tak naprawdę spektakl o, o tym, że kobieta jest niezniszczalna. <laughs> Dla mnie.
Tango jest historią o miłości, o zdradzie, o pojawieniu się miłości, później o jego, jej rozkwicie, o zdradzie, o cierpieniu. Tak jak w tańcu, w tym spektaklu y, to wszystko się rozgrywa. Tak jak w tangu wszystkie te emocje występujące w miłości występują, tak samo w tym spektaklu pojawia się po prostu cała historia miłosna jednej osoby.
Na początku to była taka malutka historyjka, malutka opowieść bardzo młodej osóbki, którą, jest, którą wtedy była Klaudia. I przez te dwa lata, tak jak ja na to patrzę, jako reżyser tego spektaklu i jako osoba blisko pracująca z moimi aktorami, to, to Klaudia stała się taką już kobietą. I teraz opowiada to z perspektywy bardzo kobiecej. I ten spektakl, tak jakby jak wino, nabrał takiego koloru, smaku, rozmachu. I, i tak jak wino, na różnych poziomach można go odbierać.
Można go odebrać jako spektakl bardzo ładny plastycznie, gdzie jest, są piękne kobiety, jest mężczyzna, jest taniec. Można go odebrać jako spektakl bardzo poetycki, bo są ponadczasowe wiersze i Poświatowskiej, i wielu innych poetów. A można go odebrać właśnie jako historię zagubionej, odkrywającej miłość i porzuconej, ale i odzyskującej siłę w końcu kobiety.
Już od tego tanka nie
I ja ten spektakl tak właśnie odbieram i wtedy na tym spektaklu się naprawdę wzruszam. Kiedy widzę w tym swoją jakąś historię.
lecz swoimi dłońmi! Tango! Tango wiecznie żywe! Tango! Tango przez lat dla nas trwa! Tango! Tango to zabija! Dzisiaj zginę ja!